Słyszałeś, że na...
Witam.
Nie znam cię, nie wpuszczę cię. Nie stój tutaj.
Poznajesz ten papier?
Kontrakt na walkę.
Widzę, że umiesz czytać. Na kogo jest ten kontrakt?
Yy, na Zdenka. Tak, no na Zdenka.
Zdenek to ja. Jeszcze jakieś pytania?
Ech. Właś. Tylko nigdzie się nie szwendaj. Od razu idź do Igora.
W porządku.
Korytarzem do końca i w lewo.
Biały z białym. Bardzo zabawne.
Zbieraj się, teraz twoja kolej.
Jestem gotów. Przegranym też płacą?
Na morzu burza hula.
Miecze? Odłożyłem mu rdzewiały miecz. Musisz wytrzymać tylko chwilę.
Masz tu swoje pieniądze. Miało być więcej.
Wszystko w porządku?
Potrzebuję roboty.
A co umiesz?
Potrafię robić mieczem. Mógłbym się nająć do ochrony.
A kogo chciałbyś ochraniać?
Tłum czasem ponoszą emocje. Ktoś musi pilnować porządku.
Hmm. Jakie masz doświadczenie?
Sporo w życiu walczyłem. Nie nosiłbym miecza, gdybym nie potrafił go użyć.
Zabijałeś ludzi?
Zdarzyło się.
Czemu nie mówisz, że jesteś wiedźminem? Przecież widzę.
Nie szukam zlecenia na potwory. Potrzebuję zwykłej roboty, przynajmniej na jakiś czas.
Hmm, muszę cię sprawdzić. Chcę zobaczyć, jak się zachowujesz w walce i czy rzeczywiście potrafisz się bić. Będziesz walczył na arenie. Jeśli przetrzymasz trzy walki, to pracujesz dla mnie.
Ustaw mi przeciwników.
Są już ustawieni. Zaczynasz od razu, czy potrzebujesz czasu na przygotowanie?
Nie potrzebuję przygotowań.
Tym lepiej. Zaraz się przekonamy, na co cię stać. Pamiętaj, to walki na śmierć i życie. Tłum nie lubi, gdy oszczędza się przeciwników.
Zaczynajmy.
Szykujcie sakiewki! Otwieramy zakłady! Z Dalekiego Wschodu, gdzie ludzkie życie jest tańsze niż kubek wody, przybył walczyć wiedźmin, mutant morderca! Jego przeciwnikiem będzie Gustaw Rene, człowiek, który wyciął sobie nożem drogę z brzucha matki. Jak zawsze będzie to walka na śmierć i życie!
Nie zabijaj mnie. Mam dzieci. Troje.
Wiedziałeś, co może cię spotkać.
Trójka dzieci.
Nie zabiję go.
Spuścić psy! Gin, durniu!
No, ile mam czekać?
Zwyciężył Wiedźmin! Kolejna walka! Naprzeciwko siebie staną Wiedźmin i Włochaci bracia prosto z dzikich wysp Skellige. Ich ojcem był górski niedźwiedź. Żyją, by zabijać! Nie! Zostawcie go mnie!
Poddaj się, bo skończysz jak twój brat. Nigdy.
Wiedźmin zwyciężył ponownie! Kolejna walka! Tym razem Wiedźmin dokona tego, co robi zazwyczaj. Stanie twarzą w twarz z bestiami! Chcecie więcej? Wypuścić bestię! Mam wypuścić Borysa? Specjalnie dla was! Po raz pierwszy od dawna! Wypuścić Borysa!
Jeszcze jedno zwycięstwo Wiedźmina!
Brawo! Pięknie, żeś ich wszystkich rozpierdolił. Powiedzieli mi, że na arenie pojawił się jakiś kozak i co? I mieli rację.
Dzięki. Od kogo te gratulacje?
<laughs> Co za matoł. Przyszedłeś mnie zabić i nie wiesz, jak wyglądam? No, dosyć już tego miziania. Teraz...
Krasnoludy Tasaka dostały się do kanałów! Mordują obstawę!
To co mi tu stoisz jak chuj na weselu? Zwołuj ludzi i bierzcie się za karły! I niech ktoś w końcu zabije tego Wiedźmina!
Słyszeliście? Zabić go! Straż!
Jakieś ostatnie słowa?
Bije jak psa.
Śmierć za śmierć!
Muszę przeszukać tę norę.
Hmm?
Spróbuj ze mną!
Wiedźminie?
Podłoga jest porysowana od przesuwania drzwi. Za tą ścianą coś powinno być. Interesujące. Ciekawe, czy Dijkstra wie o tym, że Junior dogadał się z Redańczykami.
Nic nie boli tak jak życie.
To prawda, że elfy robią z dzieci zupę?
Wieczny ogień.
Double szajs.
O nie!
Masz chwilę?
Mam. Czego chcesz?
Junior współpracuje z Radowidem.
Hmm, jeżeli to prawda, skurwiel ma większe kłopoty niż mu się wydaje.
Źródło wydaje się być wiarygodne.
Hmm, to by tłumaczyło, dlaczego skurwiel poczuł się na tyle silny, by wyłamać się z Wielkiej Czwórki.
Potrzebuję kogoś, kto zabierze mnie do Juniora. Na pewno masz jakieś stare kontakty w Redanii.
Nie mam, ale ty masz.
Oświeć mnie.
Temerczyk, były dowódca osławionych niebieskich pasów, kojarzysz?
Vernon Roche.
Zadekował się ze swoimi ludźmi w obozie w pobliżu Oxenfurtu. Złóż mu wizytę, na pewno się ucieszy.